Niech stanie się światłość! I tak się zaczęło. W małej, idyllicznej dolinie w sercu Europy, w której narodziły się jedne z największych wynalazków. Od siedemdziesięciu lat w naszą pracę wkładamy serce i duszę. Bezpieczeństwo, niezawodność i wydajność to nasze główne atuty od początku. siedemdziesiąt lat późniejszych innowacji. Oto jesteśmy. Wzrośliśmy, rozszerzyliśmy działalność i staliśmy się światowym liderem zabezpieczeń elektrycznych. Nasze produkty zawierają w sobie ogrom wiedzy i doświadczenia zebranych przez cały ten czas, a my przekraczamy granice rok po roku. Z pomocą naszego zespołu, miłością do naszej planety, znajomością przeszłości i wizją jutra. Przyszłość rysuje się w jasnych barwach. I jesteśmy na to gotowi.